Tak to właśnie wygląda, wiecie? Niby... <laughs> Zobaczcie, to ja muszę sobie plecak <laughs> większy kupić, bo yy, to wszystko, co ja chcę zawsze wziąć. Czyli tu jest sprzęt do polowania, znaczy sprzęt do polowania dziennego mam założony na broń. Bo taka ciekawostka, e, taka ciekawostka, to myśliwi mają, e, mogą polować z optyką e, do polowania dziennego, czyli po prostu luneta tradycyjna lub e, przyrządy e, celownicze e, zwykłe takie, po prostu na szynie, muszka, szczerbinka. A jeśli chcemy polować już w nocy e, z termowizją, noktowizją, możemy polować na dziki, drapieżniki, e, to musi być godzina po zachodzie słońca. Prędzej nie można. E, szczerze to nie wiem czemu. Mm, czemu jest taki przepis, bo jakby teraz są takie sprzęty, że można sobie włączyć tryb dzień, tryb noc. Eee, ale to już tak, taki szczegół. To co? Spakowany. Zapraszam Was do nowego odcinka Kaszubskie Łowy. Darzbór. Eee, słuchajcie, doszliśmy już do ambony. Zaraz wchodzimy, bo nie możemy za długo zwlekać, bo lada moment mogą się pokazać na, na łące już pierwsze, pierwsze zwierzęta. Myślę, że będą sarny, ale to zaraz do tego przejdziemy. Nawiążę jeszcze raz do tego, bo myślę, że bezpieczeństwa nigdy jest za wiele. Słuchajcie, przed wejściem Zawsze sprawdźcie, czy nic nie macie w broni, czy broń nie jest załadowana i wtedy możemy wchodzić. Także już widzę. Sarnie ludzie, no co to jest? Ludzie. No nic, dobra, my się wspinamy na ambonę. No, cześć. E, weszliśmy już na ambonę. Jestem trochę zgrzany jak zwykle. Myślę, że się chyba troszkę rozpłaszczę. Na razie. No i co? Weszliśmy teraz na ambonę. To chyba czas jest załadować tą broń. Chociaż, e, chociaż ja myślę, że mm, ja dzisiaj szybko nie będę jej używał, bo przyjechałem tu specjalnie, żeby nie coś upolować właściwie, tylko żeby po prostu mm, móc wytestować nową kamerę i e, nagrać dla was jakieś e, rogacze, bo wiem, że tutaj e, sarna zawsze e, fajnie wychodzi wcześnie na miarę, wcześnie, bo ja tutaj, ja tutaj em, dosyć dużo polowałem swego czasu, ale wziąłem, e, wziąłem sobie tą, tą broń, bo myślę, że e, będzie takie prawdopodobieństwo, że będą jenoty. Bo ja tutaj często w zeszłym roku widziałem jenoty i mam nadzieję, że one w tym roku tutaj też są. To może się dla was jakiś fajny materiał zrobi. Nic. Patrzymy ogólnie. Broń powinna być, no, czyściutka, bo ją niedawno czyściłem. Możemy sobie włączyć tak i wprowadzamy jeden nabój. Zawsze mam ten problem, że o, już mam załadowane. Słuchajcie. Em, polujemy jak zwykle <laughs> z moją Atą trzysta osiem. Ale słuchajcie, coś ostatnio się w mojej Acie zmieniło. Nie chodzi to o żaden montaż, nie chodzi to e, o magazynek, czy jakiś tłumik, czy e, kompensator odrzutu, tylko ta fajna gałeczka. Patrzcie, elegancko naprawdę, słuchajcie, zrobił, zrobił mi ją kolega, którego, którego teraz pozdrawiam. E, no mi się bardzo podoba. E, dało to takiego uroku do tej broni. Fajnie, naprawdę podoba mi się to. Trzeba przemeblowanie zrobić. Nie, trzeba przemeblowanie zrobić, bo tu jest deska, oparcie, tak zwane na plecy do tyłu, którego raczej nie będę używał.
Wszystko ogarnięte. Co jeszcze? Do obserwacji w dzień mam lornetkę Minoxa dziesięć na czterdzieści dwa z dalmierzem. Mam ją od niedawna, bo przedtem polowałem z Deltą, Deltą osiem na pięćdziesiąt sześć i teraz tą tutaj lornetkę, naprawdę fajna lornetka, ją testuję od niedawna. Tu jakieś muchy latają. Do polowania nocnego mam, przedtem miałem Keilera jedynkę, teraz mam Keilera dwójeczkę z obiektywem pięćdziesiąt. Nie będę wyciągał, bo tam w plecaku głęboko jest. No, one wyglądają praktycznie tak samo do tej jedynki. One są bardzo podobne. Różnica jest tylko taka, że ten obiektyw z przodu jest większy i, i tyle. W wyglądzie nic się nie różni. No, także co? To chyba wszystko. Chyba wszystko, także pozostało tylko siedzieć i z chwilkę z wami pogadam, póki mogę. Ym, póki jest możliwość, bo później to już będę musiał milczeć. I w ogóle dajcie znać, jaki, jak, jak wam się podoba obraz i, i dźwięk, bo testuję właśnie teraz nową kamerę z nowym mikrofonem, bo y, kamerę kupiłem, no bo chciałem kamerę kupić, chciałem zainwestować troszkę, żeby, żeby ta jaka, jakość tych filmów była y, lepsza. I mm, nagrałem tam parę takich próbnych, próbnych y, y, materiałów i widziałem, że dźwięk nie do końca mi się podoba z tej kamery, że ona, może to szło jakoś w ustawieniach y, zmienić, ale y, ja nie wiedziałem, no i zdecydowałem, że kupię taki mikrofon już z tym, z tą frotką taką, żeby to deadcat to się chyba nazywa. Z deadcatem kupiłem z taką, z taką gąbką już i wszystkim, żeby to było jak najlepsze, bo <laughs> wiadomo jak to jest, jak e, myśli się, że jest pięknie wszystko słychać, a potem przychodzisz do domu e, ucieszony, że udało ci się fajny materiał nagrać, a tam jest sam szum. I co wtedy z takim czymś zrobić? No nic nie zrobisz. Napisy można dodać. Mm, no, także posiedzimy dzisiaj troszkę. Mówię, mam nadzieję, że jakieś sarny wyjdą. No nic. Myślę, że teraz lis idzie.
No, to widzieliście, fajny, fajny widok nam przyszedł ładnie pod kamerę. I już tego wam nie nagrałem, bo wyszedł jakby w drugie okno mojej ambony. Ja z tamtej strony przyszedłem i on stanął chwilę. Podejrzewam, że zwietrzył i poszedł w las, także... Ale pierwszą zwierzynę mieliśmy, także, <laughs> także, także fajnie, że już była zwierzyna jakaś. No, także lisek był. Fajnie. Słuchajcie, no to nic chyba. E, chyba przejdę teraz po prostu do, do polowania i postaram się wam coś nagrać teraz fajnego, także mogę wam teraz tylko życzyć miłego oglądania i, i sobie, żeby coś mi wyszło. No widzicie, mamy już pierwszego, pierwszego rogacza na łące. Słyszałem, że coś w lesie jeszcze. Słyszałem coś, że w lesie jeszcze coś chodzi. Ten rogacz też się spoglądał do tego lasu. Ja go próbowałem cały czas łapać, złapać w kamerę, ale on cały czas szedł do tego miejsca. Tam w tym dole, one tam zawsze lubią żerować, bo tam nie wiem, czy tam jest ta trawa jakaś lepsza, ale zawsze w ten dół idą. Podejrzewam, że lada moment powinny wyjść kolejne sarny z tamtej strony mniej więcej.
Od tych całych emocji nie zobaczyłem, co ma na głowie. Będę musiał na nagraniu zobaczyć. Mamy do niego teraz dwieście czterdzieści metrów. dwieście czterdzieści metrów teraz do niego mamy, także jest to kawałek. No, jak widzieliście, uciekł sobie do lasu. Eee, jak na początku mówiłem, kurczę, stoicie krzywo, a to nie szkodzi chyba. Eee, na początku jak e, wchodziłem na ambonę, to ludzie wychodzili spod tamtej ambony. Ja podejrzewam, że on wyczuł ich zapach po prostu, który po nich został. I stwierdził, że nie chce tam być i ryzykować, także uciekł z powrotem właściwie z, na to miejsce, skąd przyszedł. Także może być tak, że zrobi teraz takie kółko i wyjdzie z mojej prawej.
No widzicie, jeszcze, e, <laughs> jeszcze wyszedł nam jeden rogacz. Dużo młodszy od tamtego zeszłego. I zmierza cały czas w naszym kierunku. Myślę, że zaraz uda się go fajnie nagrać jeszcze. No ale kurczę, no chyba nie będzie więcej saren, bo to się zaraz... Już wam mówię, która to jest godzina. To jest godzina dziewiętnasta czterdzieści jeden. Oj, coś usłyszał. Nie, dobra. Eee, no także już zaraz będzie się robiło ciemno i, i myślę, że chyba ten koleżka będzie, oby nie, ale wydaje mi się, że będzie ostatnim e, koleżką, którego wam dzisiaj pokażę przez kamerę. Ale i tak się cieszę, że była okazja, że była okazja nagrać e, dwie sarny i lisa, także fajnie, fajnie. osiemdziesiąt siedem metrów do niego mamy.
Widzicie, jednak się myliłem. Myślałem, że tylko, że tylko ten jeden rogacz, że ten rogacz będzie ostatni, co ja właśnie wam pokazywałem przez dłuższy, większy czas. czas. Szczerze myślałem, że nic już więcej nie przyjdzie. A tu się odwracam w prawo i patrzę, taka fajna, fajny rudel. Saren mi się pokazał. Dwa rogacze, dwie kozy, sarny. Komary już latają. No, ale powiem wam szczerze, naprawdę nie, nie spodziewałem się tego, bo wyszły jak duchy, kompletnie nie było nic słychać. Ten, ten koleżka się boi do nich dołączyć, tak się kręci, tu patrzy. Super fajnie, naprawdę wam powiem, super. To mi się udało normalnie. Bałem się, że, że nic dziś nie wyjdzie, a ja tutaj mam normalnie. Jeszcze lis wyszedł i ja cię kręcę. Niesamowite, zobaczcie, jak ona go straszy.
Powiem wam coś niesamowitego. Takie rzeczy to ja jeszcze nie widziałem. Lis sobie odszedł, właściwie zmusiły go do tego. Fajny, duży pies. A sarny sobie dalej tutaj żerują ze mną. Znaczy ze mną. Nie, z nimi nie żeruję, ale one obok mnie. A lis sobie poszedł do przodu. Niesamowite. Musiał powoli chyba e, przekładać sprzęt. E, chciałem wam pokazać, no ale pokażę wam w termowizji, myślę. E, teraz mamy po prawej stronie tutaj co te e, sarny, co tego lisa chciały skopać. Są cztery sarny właśnie, tutaj jest ten jeden rogacz wciąż, a tam na końcu wyszły kolejne sarny, dwie sztuki. Ten lis tu się cały czas kręci, widziałem przed chwilą go z przodu. Mówię, ale jestem, jestem już zmuszony zmienić sprzęt po prostu, bo zaraz nie będę, nie będę wam ani w stanie nic nagrać, ani jak wyjdzie mi jakiś jenot <laughs> czy coś, to dokonać strzału, także muszę się przekładać powolutku, cichutko, żeby nie spłoszyć tutaj tych wszystkich zwierząt, bo to naprawdę super jest. Ja dzisiaj ja pierwszy raz coś takiego miałem, że lis był prawie skopany przez sarnę. Masakra. Dobra. Przekładamy, nie gadamy.
No to teraz wam powiem, jak to wyglądało po zmianie tego sprzętu na nocny. Słuchajcie, no nagrałem dla was tam parę tych, tych ujęć z termowizji saren, bo nic tam właściwie więcej, nawet lis już nie wrócił do mnie później.
E, nagrałem właśnie te sarny. E, w późniejszym czasie pokazał się borsuk, to też go tam nagrałem na drugiej kan- kancie lasu. E, sobie tam szukał jakiegoś pożywienia. Moje polowanie się na tym właściwie skończyło, ale cieszyłem się, bo miałem piękne ujęcia. Także, ale nie odchodźcie, bo e, zapraszam was teraz na drugą część odcinka. Jedziemy na polowanie do mojego kolegi Pawła i Piotra. Także zapraszam was do dalszego oglądania.
Cześć Darzbór, słuchajcie, no jesteśmy dzisiaj na troszkę innym polowaniu. W zeszłej części odcinka widzieliście, testowaliśmy nową kamerę, którą dalej testujemy w tym momencie. Jestem dzisiaj u Pawła Tryby, który stoi za kamerą i się wstydzi. <laughs> I wstawię to, co gadałeś. <laughs> Słuchajcie, no nie chcę mi tu przyjść, proszę go, no ale to innym razem jeszcze może ten się mu zmieni. Jesteśmy dzisiaj na polowaniu typowo na dzika. Idziemy na popilnować zasiewów i, i tak dalej, i tak dalej. To, co myśliwi teraz robią, bo są, jest teraz okres zasiewów, także myśliwi muszą pilnować i są dyżury. Dyżury to, no to już jest na inny temat. Myślę, że raz usiądziemy na ambonie i to na spokojnie pogadamy, bo teraz troszkę nas goni, także się streszczę. E, idziemy teraz właśnie wzdłuż lasu, będziemy się przemieszczać w, w miejsce, gdzie jest zasiew. No i co, będziemy powolutku, powolutku, pewnie tak do, do nocy tu posiedzimy. Się ściemni, będziemy jeszcze trochę w ciemnym chodzić, także e, myślę, że kamerą dzisiaj dużo nie nagramy, albo jak nagramy, to będzie super. E, ale dziś bardziej bym się nastawiał e, na nagrania z termowizją, noktowizją, także to ja wam życzę miłego oglądania i tyle, działamy. Słuchajcie, jesteśmy już na ambonie. No i czekamy teraz tylko, żeby, żeby coś nam wyszło, zobaczymy. Może coś uda się jeszcze nagrać, e, jakieś sarny jelenia, nie? Bo tu mówisz, że dużo jeleni tu. Tu jelenie potrafią wyjść za jasnego, sarny i tak dalej. Także może coś się uda jeszcze dla was e, nagrać z kamery, a potem będziemy kręcić e, z termowizji, tak jak już wcześniej wspomniałem, ale powiem wam, widok jest zarąbisty, bo to jest taka dolina i no nic, to my teraz siedzimy i czekamy na zwierzynę. Darzbór.
Już praktycznie mieliśmy się już spotkać i wsiąść do samochodu i jechać gdzieś indziej, bo się kompletnie nic nie działo. Ostatnie minuty dosłownie dzik wyszedł, podejście, strzał i myśleliśmy, że troszkę mniejszy będzie nasz kolega, no ale takiego nam yy, odyńca się udało upolować dzisiejszej nocy, za co bardzo dziękuję wam yy, za to wspaniałe polowanie i myślę, że teraz no czeka nas sporo pracy, nie?
Sporo. Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Darzbór.
Darzbór.